Nasza grupa będzie nazywać się Just in Time, tak jak jedna z bardzo znanych metod w logistyce, w skrócie J I T, czyli dokładnie na czas. To jest metoda, która perfekcyjnie będzie opisywała naszą grupę, ponieważ cechujemy się nienaganną dokładnością i systematycznością w tym, co będziemy wykonywać.
Sądzę, że nasza grupa e, będzie bardzo dobrze pracowała poprzez to, że zaczęliśmy e, bardzo dobrze, teraz też się bardzo dobrze rozwijamy, komunikujemy i bardzo fajnie nam wszystkie prace wychodzą.
Naszym hasłem jest z nami odlecisz, co świadczy o tym, że mamy szalone i bardzo kreatywne pomysły.
Nasza grupa wydaje się naprawdę super. Na początku od razu już się super dogadywaliśmy, także myślę, że, że to jest to i, i mamy nadzieję, że jakoś to pójdzie.
Drużynę nazwaliśmy Lotnik Crew, ponieważ tak jak załoga w samolocie jesteśmy zgrani. Nasze hasło to razem w powietrzu, to jest w nawiązaniu do lotnictwa.
Stwierdziliśmy, że przerobimy negatywne stwierdzenie ciekawość to pierwszy stopień do piekła na nasze motto, mianowicie na ciekawość to pierwszy stopień do owocnej kariery.
Jako grupa jesteśmy chyba dość gadatliwi i ciężko nam było zdążyć w ogóle z robieniem czegokolwiek, bo rozgadywaliśmy się na różnego rodzaju tematy, ale nie na to, co trzeba. <laughs>
My nazwaliśmy się Zielone Głowy. Naszym hasłem jest If you can dream it, you can do it, co z tłumaczenia na polski oznacza, że jeśli, um, jeśli możesz coś sobie wymarzyć, możesz to zrobić.
Jesteśmy mili, sympatyczni, y, zaprzyjaźniliśmy się y, podczas pracy naszej.
Fajnie. Bardzo serdecznie dziękuję w takim razie.